Siemanko, we wtorek, tak, we wtorek, na warsztacie Renault Clio 1.4 16V. Co tutaj sobie robimy? Tarcze, klocki z przodu, tu już zdemontowałem sobie. To zacisków nie trzeba robić, bo są ładne, czyste. Obijemy to wszystko, ten, o, obijemy tą rdzę, obczyścimy wszystko. Jakieś nowe tarcze pójdą na to. Z tyłu sprawdziłem i szczęki wyglądają jak nowe. Tu tylko wyczyszczę, znaczy już było psiknięte i będzie dobrze. Tu nie będziemy nic działać. Od rejestracji lampkę, bo nie świeci, no myślę, że żarówka. Zwarcie jest gdzieś w lampie, jak się naciśnie stop, to świeci razem z przeciwmgielną. I tak ogólnie jeszcze płyn hamulcowy pójdzie nowy, tym urządzeniem AT sobie to zrobimy. I chyba płyn chłodniczy, bo widzę, że jest taki już stary. I może jak będzie się dało i ten dojście, to żeby trochę spróbować wyczyścić nagrzewnicę albo zobaczyć, czy tam jak ten, czy ona tam zabite to jest, czy co. Także działamy. Sporo pracy jeszcze. Ogólnie jest tak, że centralny zamek gdzieś zamyka, nie otwiera drzwi tylnych, ale nie wiem, czy to będzie kwestia zamków, czy... No ale to nie jest pilna sprawa. Jeżeli to zostanie. Ale jeszcze zrobimy sobie ogólnie mycie samochodu. Po środku posprzątamy coś, co kurze, poodkurzane szyby. No i kerszerem piana, wiadomo. I żeby to było fajnie zrobione. Także do zobaczenia. Wujek dobra rada przed wymianą płynu hamulcowego. Jeśli jest, wiadomo, już taki zardzewiały tam ten odpowietrznik. Przejdę do przodu i pokażę. Odpowietrznik jest troszkę już zardzewiały, no bo auta mają powiedzmy około 20 lat. To fajnie było, ja tak przynajmniej robię, tu sobie minimalnie to podgrzewam i popuszczam, no bo mniejsze ryzyko tego, że się urwie nam to. No wiadomo, jak się ma urwać, to i tak się urwie. No ale zawsze można sobie to podgrzeć. Tu taki mniej więcej serwis już zrobiłem tych hamulców. Teraz biorę się za wymianę płynu hamulcowego w całym układzie.
Biorę się za wymianę płynu hamulcowego. Mam takie urządzonko AT. Co robi takie ciśnienie tutaj sobie ustawiamy i wymieniamy płyn właśnie. Pierwsze co to robimy, to mam taki korek uniwersalny, raczej pasuje do 90%. Zakręcamy sobie tu. O, tutaj zakręcamy na ten. Tu mamy ten wąż, podpinamy do sieci prąd 230. No i włączamy urządzenie. Ja tam miałem ustawione na takie niskie, także tam dużego nie potrzeba. Działamy. O, i teraz jest tak podłączone ten przewód. No i tu mam maszynę za tyle. No i podnosimy sobie auto do góry. Tego przewodu, nie wiem, to jest 3,5 albo 4 metry. Tego co podaje ciśnienie i dolewa płyn. Zresztą pewnie ktoś mnie poprawi w filmie. No i włączamy sobie, działanie jest takie tego, że włączamy sobie urządzenie, no i po kolei puszczam płyn na kołach. Powiedzmy tam ten układ ma litr, to litr przepompowuje przez układ. No i wtedy mam pewność wymieniony płyn. Nikt nie siedzi w samochodzie, jest tylko to urządzenie, które tworzy nam to ciśnienie i dolewa płyn i wypycha go przy kołach, przy zaciskach. Przy zaciskach czy bębnach z tyłu, cylinderkach. Działamy. O, właśnie puściłem to i widać, jak leci. Normalnie czarny płyn, czarny. O, tutaj leci nam to. Puszczone jest, tam jest maszynka podpięta. Ja jestem tu z tyłu, nikogo nie ma w samochodzie. No i tu sobie płyn już leci. Wiadomo, jak już będzie czysty leciał, to wiadomo, że można przestać na tym kole i dać następne, powiedzmy, czy na daną ilość przepompowanego płynu, jak tam kto uważa.